Pa Ej, czy to ty mi piszesz na mój telefon, który jest koło mnie i piszesz z tego komputera?
Tak, ale ja tylko chcę y, cytować komputer dać.
Czy ty czytujesz mój komputer, na którym odrabiam lekcję?
Wcale, że nie.
Nie, gdzie ty jesteś?
Ej, dlaczego <laughs> napisał na Messengerze?
Gdzie? Na... na...
Mhm.
<laughs>
Tak.
Nie, to nieźle. Nieźle.
Marcinie, jestem na statku.
E, jakim statku?
O, i tutaj...
Czy chcesz popływać?
Tutaj... Znaczy nie, jestem w samolocie. O, i tutaj są nawet ten, siedzonka pasażerskie.
O, jak fajnie. No to powiedz, gdzie jesteś, jak tam się idzie. To dam ci pieniążki.
Wiesz co, mam sklerozę i wiesz. Ale wiesz co, pieniążki możesz mi rzucić. Mhm.
A gdzie jesteś, mój kolego? Gdzie jesteś?
Nie wiem. Jestem przy Gate B. Jestem przy bramie B.
Mm.
Skaczę! O, skoczyłem.
Gdzie jesteś? Nie wolno ci uciekać.
Zero. Jestem w kuchni.
O którym mi mówiłeś? Tam jest kuchnia?
Marcin, jestem przy Chili Burgers. Możesz w sumie mi dać hajs, bo tam są burgery przepyszne. Przepyszne burgery.
Burgery?
O, mam komputer.
Yy, Doritosy?
Mhm. Mam też komputer. Który hakuje. Mam sobie na kompie.
I nie wolno ci grać w Brawl Stars, bo nie możesz... Widzę... Ej, wy tam! Wy!
Co?
Tu, tu jacyś panowie są yy, za bramą. I nie wiem dlaczego. Gdzie jesteś, mały, Szymo, mały Szymonku?
E, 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 Panie Marcinie!
Tak?
Proszę mi dać pieniądze, bo ja muszę kupić sobie gemy w Brawl Stars, a właśnie...
Nie na moim komputerze! Nie gadaj, że ja tam podpiąłem kartę kredytową.
A ten komputer jest bardzo yy, ma, duży, bo ma trzy klawiatury aż.
O nie! Ty mały...
Ta kreska taka biała już dochodzi do końca.
Nie, proszę, nie wolno ci.
Już weszła.
A! Pomocy. Nie. Pomocy, wydaję moją kartę kredytową.
O, tutaj... O, drugi komputerek, który ma też trzy klawiaturki.
Nie gadaj!
No serio.
Ej no, nie kradnij mi gemów w Brawl Stars. Panie Szymku, gdzie pan jest? Proszę mi oddawać moje gemy w Brawl Stars.
Ogólnie gram znowu na tym samym komputerku, tylko że już w innym miejscu.
Że piszą mi. Pa Ej, czy to ty mi piszesz na mój telefon, który jest koło mnie i piszesz z tego komputera?
Tak.
Ej no! Nie!
Gdzie?
Ciąkaj lożki.
Nie, nie będę... A w sumie? Może...
Ciąkaj locki, ciąkaj locki.
Ej no! Panie... Ej, nie! Przesadziłeś!
Ciąkaj lożki.
Nie, gdzie ty jesteś, przyznaj się.
Nie powiem. Panie Marcinie, panie Marcinie, ten czerwony obraz mi się włączył na komputerze.
No nie! Chwila, gdzie ty, gdzie?
Że gemy nie zostały przesłane chyba. Gemy chyba nie zostały przesłane.
Ty z kamerze zabrałeś mi gemy w Brawl Stars! Nie gadaj! To znak, że mi... O nie, teraz pożałujesz. A bank!
Eee, Bo ja miałem głupią kamerkę.
Nie, przesadziłeś moje gemy w Brawl Stars. Nie, teraz cię, teraz cię zamrożę w zbi-
O, ten biały pasek dochodzi do końca.
Zamrożę cię w kapsule nie do zniszczenia ze szkla, szklanej kapsule, którą da się rozwalić kopiakiem z buta, ale nie zrobiłeś tego.
Nie.
Dziękuję za oglądanie, możecie zostawić lajka. E, nie wiem, czy robić film, jak z tego gram, więc pa!